Pluszaków TV. Jest północ. Wszystkie grzeczne misie słodko śpią. Znaczy niegrzeczne misie słodko śpią. Wszyscy sobie tutaj spali. Leżeli, spali. Czy jak coś tam to nazwać. Jedynie Ibo nie mógł zasnąć. Przeczuwał, że coś na tutaj nadejdzie. I nadszedło. Zaginiony pluszak. Odcinek pierwszy. W jasności. Sobota, godzina 9. W łóżku Dawida. Dzień dobry. Marysiu, wstawaj. Cześć, bakłażanku, już nie śpię, ale odkąd usłyszałem jakieś dziwne odgłosy. Nieważne, ja też coś słyszałem, ale nie wiem nawet skąd i co się stało. Mam wrażenie, że kogoś tutaj ubyło. Co? Niemożliwe. Policzmy się. Wstawać! Tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ej, ale ty już... Dlaczego ty się policzyłeś dwa razy? Nie wiem. O nie, kogoś tu brakuje! Tylko kogo? Iba. Ibo. To chyba Iba nie ma. Kogo? Przecież ty tylko szeptałaś, nic nie słyszałem. No Iba mówię!
O nie! I kto teraz dokończy zrobić most? To będzie potrzebny detektyw, takiego jak nie ja. Nie, wracaj, ty przecież jesteś... Nie, przecież ty jesteś detektywem. Wcale, że nie! Ktoś chce za to zrobić to? Sam słyszysz, bakłażanku, wracaj. Nie, chyba że pójdziesz ze mną. No dobra, pójdę z tobą. Marysia i bakłażanek zostali wybrani, aby uratować Iba. Co się stanie? Nie wiadomo. Plan uratowania Iba. Krok pierwszy. Wskocz w garniak. Witam w sklepie odzieżowym. Niestety nie mamy garniturów w waszym rozmiarze. Ach. Plan uratowania Iba. Krok pierwszy. Odpytaj pluszaków. Dzień dobry, czy to ty ukradłeś Iba? To nie on. Chodźmy. Ale ja jeszcze nic nie powiedziałem. Miś Kuba. Tak. Czy ukradłeś Iba? Co? Ja jestem za miła, by to zrobić. To chyba też nie on. Zobaczmy innych. Nie. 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 Znaczy nie. Nie. Ja już byłem. Nie ma mowy, ja go nie widziałem, nawet nie słyszałem. Nie. Zaprzeczam, że to nie ja. Już odpytałem wszystkich pluszaków. A będę musiał zmienić trochę tą listę. Bakłażanku, ty umiesz czytać? Znaczy pisać? No ale ja muszę znaleźć cechy do mojego sklepu. Jestem taka dumna, znaczy... Ale nie musimy, jeszcze nie sprawdziliśmy wszystkich. Chodźmy do skrzyni. Ktoś tam jest? Aaaa!
Dobra, pomyślmy nad ucieczką z tego miejsca. Ja tam tego nie robię. Czy ktoś z was ukradł Iba? Nie, nie. Nie ma mowy. Wyczuwam trochę podstępów w Simbie, ale nie wiem. Teraz wracam. To było trochę podejrzane, ale jakaś tajna kryjówka w skrzyni? Nie, tam. Może jakąś imprezę robią. No tak, no ale oni rozmawiali o jakiejś ucieczce. Ibo uciekł, czyli pewnie Ibo gdzieś ucieknął. Nie! Nie mam pojęcia, ale to mało prawdopodobne. Ibo jest bardzo miły. No, tylko że ta Simba mnie tak trochę przeraża. Jeśli on jest fajny, pomaga w moich akcjach charytatywnych i w ogóle jest bardzo, bardzo miły. No i w sumie jest. On powiedział, że on tego nie zrobi. No to co my robimy? Dobra, to robimy teraz tak. Tylko sobie. Krok pierwszy. Przeszukaj mieszkanie. Krok drugi. Złapać złodzieja. Tylko że to trochę takie, wiesz, za łatwe będzie. Nie, no to będzie idealne. Tylko musimy poczekać do nocy. Dlaczego? Dlatego, że w nocy jest najstraszniej, wszyscy się boją i zwykle wtedy odkrywa się największe tajemnice. No tak. No to idziemy spać. Spać w dzień? No pluszaki śpią, mogą spać cały dzień. Ekipa spać! Dobra, i tutaj też idziemy spać. A! A! W nocy. Psi, psi. O, jest już noc. Marysia, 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 wstawaj, wstawaj. No co jest, co jest? Jest już noc. Musimy odkrywać pomieszczenia. Chodź.
Od jakiego pomieszczenia zaczynamy? Znamy każde pomieszczenie w domu, oprócz jednego. Jakiego? Tam. Idziemy! O nie, otwierają się, musimy to odsunąć. Mam was. Ale co, dlaczego? Co jest? Nie byłem u was w ostatnich odcinkach. Praktycznie w ogóle nie byłem, poza jednym odcinkiem. A teraz zostaniecie tutaj uwięzieni i przyjmę wasz kanał. Pomocy, pomocy, nie mogę zejść! O nie, to Ibo! Nie! Coming soon.